Hej, cześć, witam gorąco kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Farming Simulator trzynaście. Jest ze mną dzisiaj Chmielu.
Siema.
No i jak widzicie, w końcu zaczynamy akcję Ziemniory, pyry. Będziemy kopać ziemniory. I zbieramy na nowy traktor. O, co tu belka robi?
Nie wiem.
Leży.
Zaraz ją wezmę potem.
No, no i jak widzicie, no teraz spróbujemy troszeczkę tych ziemniaków wykopać jakieś. Tam odcinek nagramy kulturalnie. O Jezus, ale mi skoczyło. Nie mogę tu za szybko jechać, kuźwa mi skacze ten kombajn. Serio. Tylko jak ja to będę kopał? Nie mam pojęcia. Holender. A, dobra, kopnę tak. Na początek. A jeszcze tu szału prędkości nie będzie pewnie.
Po tą górkę?
Wszystko włączyłem? Włączyłem. Znaczy nie pod górkę, chcę to takie jakby poprzeczniak zrobić, wiesz?
Aha.
W ogóle odbiera to coś?
Odbiera, odbiera.
Tak dziwnie to wygląda, no ale spoko.
Będzie musiał ten poprzeczniak chyba parę razy robić.
No chyba ta.
W sumie ta tak to jest, że to jest zasiane.
Nie wiem jak ja to bym mógł. Chyba będę, będę kopał inaczej.
Nie wiem, czy nie będziesz miał lepiej tego kawałka tu zrobić tylko.
Ten co tutaj jest, mówisz?
No.
No to zaraz właśnie tak planuję.
I w dół jedynie, w dół i do góry, bo tak to jest zasiane, zasadzone.
Zasiane, no może być i zasiane, no. Jak ja już pięć procent mam.
<laughs> A tylko kawałek przejechałeś.
No nie. Kiedy ja na takiej maszynie pracowałem, Holender. Ostatni raz będzie kurna. Ja byłem małym chłopcem.
A dobra, dwa ząbki ci to bierze, chociaż.
No jeden.
Przed chwilą brało dwa.
Hmm. Kurwa, jak ja jeżdżę jak pijany. Nawet i ja gazu nie dodaję. On sam jedzie.
No z górki.
No. Hmm, w końcu zaczął normalnie brać.
Ten typek na tej... Na tym kombajnie to jest przerąbany.
Brechtowny jest to, nie? Spróbuję sobie tak zrobić.
Myślę, trzeba w taki trójkąt kopać to. Jak na jedynce się kopie, to jest lepiej, wiesz?
<laughs>
No, jednak się nie da tak. Chuj by to trafił.
Przejedź tu przez środek i...
Nie tak zrobię, kuźwa. No kuźwa, jak on na, je na jedynce nie daje rady pod górę. Gdzie, gdzie, no dwadzieścia pięć.
Ile procent?
Gdzie tym kombajnem powinien sobie właśnie tu dawać radę lekką ręką.
No.
Bo tym kombajnem to tylko na jedynce można. No powinno się przynajmniej.
Bo ile drugi kombajn do ziemniaków kosztuje?
Nie wiem.
Dwa tysiące.
Ja muszę na hamulcu tu trzymać. No. Dlatego właśnie nie za bardzo tu chciałem pod górę kopać te ziemniaki, bo szału to tu nie ma.
Wszędzie masz pod górę w sumie, bo innego pola nie ma. Chyba.
Ale mi chodziło, że inaczej, nie pod górę. Nie, nie tak rządki, bo tu powinny być w odwrotną stronę rządki posadzone. No są w odwrotną. Wygląda, wygląda jak ja bym kopał przez środek.
Tylko w tą stronę.
T S się odzywa, bo konkurs jest.
Nie, do mnie się nie odzywa na razie.
Hmm, to chyba do mnie ktoś pisał. Dobra, postaram się tak. Przyjadę jeden rządek w tą stronę, a potem wrócę. Pierdzielę to w takim przypadku.
User joined your channel.
Wakos nagrywamy.
Nagrywamy.
Dobrze, mi to nie przeszkadza, witam widzów.
Mi też to nie przeszkadza, że ty se wbiłeś.
A co wy nagrywacie?
Trzynastkę.
A, nic nagrywajcie.
Chcieliśmy C S a z tobą nagrać, no ale...
<laughs>
Ale bana ma. <laughs>
Ej, ej, jeszcze tylko cztery godziny.
No, słyszałem, słyszałem.
Albo, albo kopaj tak, będzie z jednej strony będzie lepiej.
Co?
A skąd ty tu zgadłeś hasło?
No ty, łatwo się nie domyślić, jak ja jestem od, na T S od trzech lat.
A.
Jakbyś dał nawet ciasteczko, to byś zgadnął.
Tak. To, to na pewno, no nie?
Tak samo na tych od bota i na nagrywamy.
Nagrywamy to nie wiem jak ten hasło w sumie.
Ale ja wiem, łatwo się domyślić.
No każdy, kto nie jest idiotą, powinien się domyślić, jakie jest hasło.
Wystarczy znać trochę angielski.
To Lufty trzeba kogo załatwić do tej mapki, wiesz której.
No do tamtej to ktoś będzie mało.
Dlaczego wy nie siedzicie na nagrywamy, tylko siedzicie na rozmowie z widzami?
Bo już mi się nie chciało nikogo przerzucać, tylko hasło zostawiłem. No ale w ogóle kuźwa dziwnie kopie ten kuźwa kombajn.
Nie, nie tak jak powinien.
Mhm. Przepuszcza.
A co kopiesz brojki?
Ziemniaki.
Jakby przepuszczał, wiesz? No
Ale
Puszczam okres.
bo tu są rzędy właśnie tak dziwnie zrobione, jakby na te.
No okres ma, co zrobisz mu?
A pod górkę znowu jest na tyle ciężko, że nie mogę kuźwa podjechać.
podjechać.
Muszę na maksa gaz mieć wciśnięty, no nie? No i ja jadę po rządku i mi tego rządka nie zbiera. To jest najlepsze. No i teraz o, mam wciśnięty gaz w podłogę, żeby wjechać. Jadę dziesięć na godzinę. Gdzie, kuźwa, to wszystko to chyba by wystrzeliło, jak ja bym jechał dziesięć na godzinę.
Bo ty masz takie bolko, a jakbyś wziął Annę, ona jest tak bo trochę bardziej dopracowana.
Ale czemu wziąłeś taki dziwny ten kombajn?
Jaki dziwny, normalny polski chłopie. Ile Anna kosztuje?
Anna kosztuje dwa.
Zaraz kupię.
To jedziemy na dwa?
Nie, tak, no chyba tak zrobimy, zaraz zacznę. To ty będziesz bulką, ja będę Anną. Jak ja tu muszę operować hamulcem.
O, u mnie jest dwadzieścia dzisiaj.
Stopni?
Nie, dwadzieścia pięć stopni.
Tylko tyle? A u mnie jest trzydzieści ileś.
No.
Burzę wczoraj miałeś?
To nie da.
Bo, bo to jakiś kolega taki tu wbił i mówił, że ten, że miał burzę wczoraj. O tak o, o, o tak o powinien jechać.
Ale kto?
A taki, taki chłopak.
A.
U mnie szesnastego będzie trzydzieści dwa.
Masz. Dawaj.
Już.
U mnie cały weekend ma takie być. Następny. trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa. Ja pierdzielę. Tak ja to czuję.
Mało.
Co to jest? Ło!
Wow!
Jesteś hardcorem.
O Chryste. Czym pojedziesz po Annę?
Co?
Czym jedziesz po Annę?
Nie wiem. Ty chyba dziewięćset czternaście.
U mnie była najwyższa zanotowana temperatura trzydzieści sześć. I to jeszcze tym bardziej, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku.
O.
Ja ale zatankować jeszcze muszę, kuźwa.
<laughs> Nie ziewaj. Co ty tak się w C S T S zmyłeś?
Ja wczoraj wieczorem poszedłem na mój kanał, bo siedziałem trochę i wziąłem C S A.
Ty masz swój kanał?
No.
No ty bogatszy, ty.
Ty poszedłeś wczoraj i mnie młody wkurzał. To nie moja wina, że tak omijam.
Jak chcesz, to możesz tym bulko se kopać. Nanna powinna być na dwa rzędy.
Właśnie kopię, kopię. A ja to tak zostawiam niekiedy.
Bo, bo Anna jest dwurzędowym kombajnem.
Gdzie jest mój kanał do chuja?
To jest twój?
Kanał.
Jezu, jak bekrus, ale wieśniak. Przyszedł taki i zachowuje się jak kuźwa.
Prostak.
Prostak. Prostak chami w ogóle.
Jezu, za szybko jedziesz.
User left your channel.
I jak to się operuje tym kombajnem? Aha, no. Już się nabył?
No to na dwa pójdzie szybciej. <laughs>
Na pewno. Do niedzieli przyszłego roku. Chmielu, mik- mikrofon ci się wyciszył.
Tak. Wiem.
Bo psy mi szczekają i wyciszyłem mikrofon.
A. No to masz rację, poważna sprawa. O, dobra.
O Jezu, czym ty tu przyjechałeś?
Co? Za, za małe?
Takim traktorem? Trochę za wielki.
User joined your channel.
Tam za wielki. No, no tro, trochę osobiście rzecz ujmując, to racja, że jest za wielki, bo... Bo powinien... Jakby to powiedzieć... No, teraz pyrki łapie ładnie.
Anna jest bardziej dopracowana.
No możliwe. A czy może jakby normalnie były to zasadzone, to by też było to dobrze wszystko, no.
No.
Jak to jest tu zrobione, jak nie powiem jak. Heszkę w meszkę, hehe. O, no, wczoraj podchodzi do mnie gościu w, w klubie i pyta mi się: ej, D J, masz może numer dla prawdziwych dam gangu Albanii? Ja mówię, tak, mam, jasne, zagram. Mówię, kuźwa, gościu, mówię, takich hitów to się nie gra. Ja mówię, ja nie jestem, kuźwa, prawilnym Albańczykiem, żeby grać takie numery. On do mnie, a no spoko, dobra.
No to nieźle.
No kuźwa, ten gang Albanii to naprawdę tym dzieciom to siada wręcz, bym powiedział, że na głowę.
A ile miałeś ludzi w klubie?
Ile miałem? A no, przez całą noc ze stówka się przewinęła.
No, ten klubie.
No to wiesz, to jest taka popierdółka, a nie klub, to jest taki... Taka heszka w meszkę, no.
Tak jak ja śmieszne, no tak. Ale no, fajnie.
Ale za, z, z, zobacz jak...
Tak jest
Zobaczcie, jak ta Anna dziwnie działa. Kuźwa, przyjechałem jakby pasek i wzięła ze trzy T.
Rzędę.
No. A ma pokazane, że ma je, jeden rząd tylko popiera, no nie?
No, to jest.
To jest farming.
O kurde. Już pełne masz?
Co?
Pełne?
No ja mam siedemdziesiąt procent już.
Ja mam dziewięćdziesiąt sześć i nie mogę wycofać.
No trochę za duży te ciągi do tej Anny, no ale... Nie wiem dlaczego nie mogę sypać. Schowaj rurę, wystaw rurę.
Jak wystaw rurę, to masz... Czy jak schowaj rurę? Nie wiem.
Ej, nie jedź! Nie jedź. W ten klawisze nie wysypawało się.
Dobra, masz. Przenieś rurę nad przyczepę. O, było.
Syp, syp, spokojnie.
Dobra. Gdzieś tutaj z tyłu gdzieś musi to działać. O.
O, było.
Kuźwa.
Mówię, pierwsza fajka dzisiaj już mam, już mam kręćka, nie?
O, musiałem sobie aż ręczny zaciągnąć. Wow. Wow.
Ło!
To żem zrobił.
Nie rób.
Nie ma chmela.
Nie robocie.
To.
Ile pali dziennie?
Ale czego?
Trawy.
Ojej.
Zależy od dnia.
Ja, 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 ja mam się pochwalić, ile ja palę.
Jadę wysypać.
Tam na kubkę się sypie.
Wiem.
Ja zero palę. A. Jedynie co palę, to palę głupa.
Tak ci powiem, Wokusi, Wokusi, jak ten młody przyszedł wczoraj jeszcze, nie?
To każdy. No.
Kurzył mnie, to, to pięć posłów. W ciągu dziesięciu minut.
Który, który mały?
O kurwa.
Wynalazca?
Wynalazł to.
A, słyszałem, że się grali.
No, wynalazca, nie wiem, on ma chyba jakiegoś aima też.
<laughs>
To nie jest aim.
Centralnie.
Chłopie, jak ja go oglądałem, no nie? To <clears throat> ten. To on ma... Strasznie do, do, dobry ma... Znaczy, jeśli chodzi o, strza- o strzały z dystansu, no nie?
Movement.
Jeśli chodzi...
Movement ma też dobry.
Co ma dobry?
Movement.
Movement.
No. On ma też strasznie do... No, no mówię, no strasznie dobrze, jeśli chodzi o opanowuje ten.
A czym on jest? On jest Goldem czy Kałachem?
Golden.
Kałachem już. Albo, albo goldem jeszcze nie wiem, ale...
No.
Golden chyba.
Coś...
Mnie jak wrzuci do Silver trójki, to spadnę do Silver jedynki i pierdolę.
Ty?
Nie da się do S jeden wpaść.
Nie?
Nie. Do S dwa można maksimum spaść.
Do chujnia.
Nie spadłem tak, ale tak słyszałem, ale nie wiem, czy to prawda.
A ja pobieram sobie teraz mapki do Garry's Moda.
Mhm. Spoko.
Ale będzie zabawa, ja pierdolę.
Nie.
Nie przeklinaj.
Właśnie.
Sorry.
Nie jesteś się w domu.
Nie, nie jestem uroka, to mogę.
<laughs> Wczoraj dostał bana uroka.
Za co?
<laughs> Za przeklinanie.
Dostałem dwa razy ostrzeżenie, to po pierwsze.
To nie od Roka, tylko od Mira. Mir, od Mira.
No.
To u mnie też nie będziesz przeklinał.
A...
Zakaz przeklinania, kuźwa.
Nie widzę nigdzie.
Ja ci mówię.
Co możesz mówić?
Napisz
I już jesteśmy po krótkim cięciu. No niestety musiałem tutaj porządek z jednym panem zrobić, bo mnie trochę zbulwersował. No to tylko trochę. No, no i tak dalej. Jak widzicie, tutaj będziemy gnali. Kurde, muszę to ogarnąć. Ciężko się jeździ tym tym. Czekaj, czekaj, uważaj. Dobra.
na dwa kombajny to idzie szybciej.
No tak, no to Anno też dużo, bardzo szybko idzie, wiesz?
Widzę właśnie.
Bo ona strasznie dużo pobiera. Nie wiem, dlaczego ona tak działa, ale no, tak działa, no.
Ale.
Pełny jestem, muszę sobie podjechać. Bo jadę sobie ciągnikiem, dobra?
No spoko.
Najwyżej sobie potem weźmiesz przyczepę. Widziałeś, ile litrów to jest w ciągniku?
Widziałem.
Czego ty nie chcesz jechać? No jedź. Jestem hardcorem. Nie wiem dlaczego, ale tylko działa, jakby na początku wysypywało, wiesz?
Mi, mi w tym działa wszędzie. Gdzie będę chciał, to mi wysypie.
No a mi nie, ja muszę tylko z przodu wysypywać.
Ale to też może tam coś być ustawione źle.
No, też mi tak wydaje. Oj, nie włączyłem Anny. No i dalej. No i dalej to robimy, to zamieszanie nasze. Cudowne. Trochę dziwnie działa ta maszyna.
Ale niczego nie będziesz miał dobrego.
Znaczy, no niektóre rzeczy tu są dobrze dopracowane, nie, nie można powiedzieć, że nie.
Tak.
Bo na przykład prasy kostkujące, czy tak, coś takiego, to są świetnie dopracowane tutaj.
To tak.
To akurat trzeba przyznać, to, to takie rzeczy to są świetnie dopracowane.
A niech ludzie napiszą w komentarzach, co chcą w następnym odcinku, bo nie ma co robić prawie.
No, możecie pisać, o, możecie pisać swoje propozycje, co mamy robić, to będziemy to robili. O, to jest dobry plan.
Nie wiem jeszcze kiedy ten odcinek się ukaże, bo na poniedziałek H P G R jest. To we wtorek prawdopodobnie się ukaże trzynastka, tak więc dzisiaj jest niedziela, to... I tak przed obiadem nagrywamy.
Po obiedzie.
Jestem przed. Jeszcze sobie muszę coś zrobić na obiad. Znaczy no... Do babci idę, bo już coś dzwoniła, to pewnie. U niej na bogato dzisiaj obiad. I lubię to i disco, i szampana z dziewczyną. No ale jakoś to idzie, potem to zoramy pole i będzie.
No, albo stależujemy pierwsze.
No, można będzie stalerzować też, prawda. Więc trzeba by je wapnem trochę na, nawieść. No już.
Byłoby już na odcinek co nowego.
No, to i tak będzie na pewno wapno, to na pewno będzie. Kuźwa, już znowu jestem pełny.
Ja też.
To dawaj. To podjadę ci najwyżej.
Dobra, wysyp się, a ja zaraz się wysypię, bo mam dziewięćdziesiąt osiem procent. Kurde, hamuj.
Hamuj pięto. O!
Aha!
<laughs> Dobre, no nie? Trzeba je ziemniaki sprzedać od razu.
A jest tu w ogóle? Takie coś?
Jest, tam chyba w tym sprzedajesz. Ktoś do mnie napisał. O! Cześć, Chmielu. Dobra, to czekaj, ja zaraz podjadę, to będziesz otwierał swoją pakę.
Mhm.
Bo tą sokółką to zanim ja tu obrócę, to... No, może byś dał napić się temu gościowi, co tam z tyłu siedzi. Dawaj. Otwieraj tę swoją machinę. Ło, jak to brechtownie wygląda.
Może fajnie wygląda.
No, świetnie to wygląda. O, jeszcze pełno jest. To jadę to zawieźć tam. Burak cukrowy, a w gospodzie to.
A gospody tu nie ma.
No tak pisze, no nie? Jakby to była gospoda, to już byśmy tankowali. <laughs>
Tak. Zatankuj traktor jeszcze.
No wiem, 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 pamiętam. Jeszcze trzeba będzie od razu tam te ziemniaki zebrać, co tam są na podwórku. Ale też poza odcinkiem się zbierze.
No to.
Tu rozlane gnojowice to akurat. Można jechać tędy przełajem. O Jezu, jak skacze. Prawdziwa sześćdziesiątka, kurde. Trzęsie w niej jak u, u Zabłockiego, no.
Do remontu.
E, no już nie przesadzajmy. A ty żeś wysypał te ziemniaki?
No.
Tam?
Na farmę.
Mhm. Bo nie wiem, czy to przypadkiem właśnie tam nie jest gospoda.
Na